Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest tym dniem, w którym robimy, w zasadzie już skończyłem, ale dzisiaj otwieramy, proszę państwa, pik z ikoną Moments jeden z pięciu, więc będzie tego <laughs> trochę, nie ukrywam, yy, do wyboru. Ofensywna ikona, historia dziewięćdziesiąt trzy plus do wyboru, osiem składów musiało zostać ukończonych. Trochę tych kart było przepalonych, ale na szczęście istnieje S B C, które to było? osiemdziesiąt pięć razy dziesięć naprawdę mega pomogło. Nie wydałem praktycznie nic na tę ikonę, więc fajnie, <laughs> przyjemnie. Także oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie oczywiście również kanał. Zagramy sobie również też oczywiście meczyk tą ikoną, zależy kto to będzie. No na pewno jest to ofensywna ikona. Tego jesteśmy pewni. Pytanie, jaka to będzie ofensywna ikona, proszę państwa. Przekonajmy się. Zobaczmy. Będzie tutaj... O, o, mm, mm, o. Kurde, nie wiem. <laughs> Nie wiem, kogo wziąć. Teoretycznie, no chyba Henry'ego wezmę jednak. No wiem, że Kenny Dalglish ma lepsze gwiazdki, ale kurde, Henrym nie grałem jeszcze w tej Fifie, Dalglishem coś tam pogrywałem. No wezmę tego Thierry'ego. Thierry Henry, on teraz kosztuje pół miliona. Był potencjał, nie? Potencjał, proszę państwa, niewyczerpany. No niestety. Damy sobie go do składu, oczywiście zagramy coś, zrobimy pewnie jakąś tam paczuchę przy okazji. No można powiedzieć, że niezbyt było warto robić te, te, tego pika akurat, ale no, jakbym nie spróbował, to bym się nie dowiedział, proszę państwa, co mogę powiedzieć. No dobra. Okej, moi drodzy, więc wracam do was po malutkiej przerwie. Generalnie uznałem, że jeśli chcecie jeszcze jeden taki pik, to zostawcie łapeczkę w górę, jak będzie ich pięć tysięcy, to zrobimy sobie jeszcze jeden pik po prostu i tyle. Zagramy sobie oczywiście meczyk tym Thierrym, bo co, co innego <laughs> mogę zrobić. Będziemy jeszcze oczywiście robili te paczki. To się nie za dużo, bo będę jeszcze pewnie robił odcinek z tych paczek generalnie oprócz tego, oprócz tego odcinka. A możemy dać też styl gry temu Thierry'emu. Jaki styl gry? No jakiś... Na pewno coś do driblingu, bo jest niestety niezbyt zwinny, więc damy mu kończącego. Nie wiem, czy to jest odpowiedni. Zobaczymy. Przekonajmy się, proszę państwa. Zagrajmy meczyk. Thierry Henry, debiut tego zawodnika. Pewnie jedyny mecz, <laughs> który zagram nim w tej Fifie. No ale nic. Zobaczmy, z kim gramy. Real Tonic, Ronaldinho, Ronaldo, Messi po raz kolejny i Acuna. To lecimy, moi drodzy, w takim razie. Zobaczmy, czy potężny Thierry. Generalnie fajnie, gdyby w przyszłej Fifie byłby troszkę bardziej grywalny, bo jednak grałem przeciwko niemu parę razy i był... Wydawało mi się, że był trochę klocowaty niestety, więc zobaczymy, jak będzie w tym meczu. Może się okaże, że jest po prostu najlepszą kartą w grze. Zobaczymy. No niestety, tutaj Militao cztery razy szybszy. Okej, ciężary. Foden, o kurde, to był no look shoot. No, co, wróć, no look shot, dokładnie. Ciężary, ciężary Messi. Na szczęście nie doleciała ta piłka, całe szczęście. Powiem wam, cieszę się bardzo, że liga wraca. Ligusia kochana, wszystkie ligi się w ten weekend odpalają. Juventus Napoli, proszę państwa, w sobotę o godzinie osiemnastej. Chiesa nie będzie grał, przez co mam troszkę pełne portki, nie ukrywam, bo jeśli Chiesa nie gra, to mo może być ciężko, nie ukrywam, ale mam nadzieję, że pan Moise Kean, rocznik zero zero, weźmie to na klatę. Po prostu typuję, że Juventus wygra. Skoro ostatnio mam taką dobrą formę, jeśli chodzi o typowanie, to teraz mówię, że Juventus wygra. Nie chcę, żeby to się, <laughs> nie chcę, żeby ta passa się przerwała na meczu Juventusu. Byłoby mi przykro bardzo.
O, Thierry Henry, czy będzie asyst? No nie, no, <laughs> Varane i Militao na środku obrony. Mocny, mocny duet, powiem wam, mocny duecik, ale my mamy też Llorente na szczęście, który nie umie podać piłki, ale Sterling umie odebrać piłkę. To jest to. Okej, Cristiano, czy będzie jedyneczka? Nie będzie, Llorente znowu, nice. Okej, Sterling, ruletka. Foden był szybszy, ale Henry, świetne zagranie Renato, żeby to, to musi być asysta. To musi być asysta Renato Sanches, miałeś tylko ball rolla zrobić. A teraz Messi na skrzydle, będzie pewnie podawał. Oczywiście, ale jest Oblak, który tę piłkę wybija. Dobrze, Llorente po raz kolejny. Ale Mateos mnie tutaj zeżarł ze smakiem. O, ależ tutaj błąd, amatorski błąd w moim wykonaniu. Trzeba wyjść z bramki. I to jest jeden zero niestety. A, i amatorski błąd w moim wykonaniu. Niestety. No, no to jest dziewięć dziewięć Ronaldo. To nie mogło nie być strzelone. Chyba dobrze powiedziałem. Oj, Thierry, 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 Thierry. W ogóle to jest ciekawe, że on kosztuje jeszcze pół miliona, nie? Też mnie zastanawia, może kwestia tego, że ciężej trafić jest ikonem, no bo jednak, kurde, Thierry Henry kosztuje pół miliona, a taki, nie, nie wiem z kim go porównać, ale jest, myślę, że Thierry jest za drogi na swoją cenę, jeśli chodzi, jeśli oczywiście chodzi o ten okres, no bo wiadomo, że ogólnie Thierry jest spoko, tylko niestety nie ten okres FIFA, ale może Thierry Henry karnego też nie będzie. Nie no, Varane go po prostu zjada tutaj. <laughs> Przegrywamy do pierwszej połowy. Nie ukrywam, że Thierry Henry jest troszeczkę... No widać, że nie ma aż, aż tyle zwinności, ile inni zawodnicy, typu Atal na przykład. No niestety muszę go, muszę go porównywać z Atalem, no bo Atalem gram na co dzień i wiem po prostu, jak to wygląda. No ale nic, no jeszcze jest druga połowa, mam nadzieję, że będzie jakaś bramka albo asysta chociażby, nie? Cokolwiek. Thierry Henry, odegranie do Renato, może wreszcie jakaś składna akcja tego zespołu, proszę państwa. Zobaczmy, Varane, trzeba go przejść. <laughs> Przejść Varana. Dobrze, Foden, to jest Chilwell, przepraszam, ale ładna akcja, Foden mnie porobił, matko bosko, dobra. No to już była bardzo ładna, składna akcja, niestety tutaj już nic nie miałem do powiedzenia. Neymar, Sterling, to musi być bramka na dwa jeden, to musi być... No dobra. Może teraz na lewą nogę, Thierry Henry, lewa noga, spojenie, no nie. Myślę, że, myślę, że gdyby to była prawa noga, no to pewnie by to wpadło, nie? Bo ładnie zakręcił tutaj Thierry, ale... No niestety, nie ta noga, proszę państwa. A szkoda, ładny strzał, ładny. Teraz Thierry Henry, to jest ta akcja. Thierry Henry, lobikiem broni Oblak. No nie mogę, no nie mogę nic strzelić tymi ikonami, ja nie wiem. Czekam na to na Henry'ego, aż wybiegnie. Jest Thierry. Zdążysz, Thierry, no kurde, no. dziewięćdziesiąt siedem tempa. Powinien dobiec chyba, nie? No niestety, moi drodzy, przegrałem dwa zero. Thierry Henry, no robiłem co mogłem. Po prostu się nie dało, no przykro mi, niestety się nie dało. Thierry Henry będzie raczej zawodnikiem, który będzie przepalany, a szkoda, bo bardzo lubię pana Thierry'ego, ale taki, takie są realia tej gry. Dobra, także pierwsza paczka przed nami, proszę państwa. Zobaczmy, czy może jakiś Toty na przykład, kurczę, nie? Wiem, że dzisiaj była, co prawda, głównym tematem była ikona, ale kto wie, może jeszcze jakiś, kurde, francuski Team of the Year? Nie obraziłbym się, nie ukrywam, nie obraziłbym się. Zobaczmy. Pierwsza paczka, dziesięć razy osiemdziesiąt pięć i... Nie, to będzie Team of the Season. No okej, zobaczmy.
Eee... O, już myślałem, ale to nie mógł być Messi przecież, to nie mógł, <laughs> to nie mógł być Messi. To musiał być Di Maria, bo Messi jest na N C tak czy inaczej. No okej, Di Maria trafiony, spoko. Oprócz niego jeszcze tutaj będzie Paredes, De Bruyne dupli... Kurde, ty! Ale oddało. De Bruyne, De Bruyne jest duplikatem, dlatego że go trafiłem robiąc S B C O ikonę. O kurczaki, ale oddało. No dobra, to robimy jeszcze jedną, nie? Druga, ostatnia paczka przed nami, proszę państwa. Przepalamy De Bruyne, Di Maria, a zresztą, proszę państwa. dziesiątego września dzisiaj mamy. Bawmy się, bawmy się, jak żeby inaczej, zobaczmy sklep. Ostatnia paczucha na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, że jeśli chcecie kolejną paczkę, kolejny pik z ikoną, dajcie znać, zostawcie łapeczkę w górę, a my trafiamy kolejnego toca. Będzie nim tym razem Haaland, którego, <laughs> którego oczywiście znowu mam. Ale okej, niech będzie Haalandzik, witam serdecznie. I oprócz niego może jakiś szoker totalny. Nie. Albo dobra, jeszcze jedną zrobię. Niech wam będzie. Przekonaliście mnie, ale ostatnią. Teraz już na pewno ostatnia paczka, nie przekonacie mnie już, nie ma szans. Muszę mieć jeszcze karty na kolejne S B C, bo zgaduję, że jednak i tak pewnie zrobię tak czy inaczej tego pika, <laughs> więc lecimy. Ostatnia paczucha, teraz już na pewno wam dziękuję za oglądanie i zobaczmy. Z, z kim i z czym się... Może Toty na sam koniec, co? Nie, niestety Toty nie będzie, ale będzie natomiast Depay, tak jest, to jest czterdziesty Depay trafiony w tej Fifie. No dobra, Depay, a oprócz niego jeszcze będzie tutaj Papu Gomez, trzy duplikaty, solidnie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się, nie wiem kiedy, ale będzie film, także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do usłyszenia. Adios.